Czy to rzeczywiście jest tak, że my tą dietą możemy tą płodność wesprzeć? Co mówi nauka na ten temat?
W zasadzie ten temat, ten związek nie jest już nawet kwestionowany, tak?
Mhm.
Większość badaczy nie pyta, czy dieta wpływa na płodność, tylko jakie poszczególne elementy ewentualnie mogą nam te parametry płodności poprawić, albo które co nam szkodzi, tak?
Mhm.
I te badania ukierunkowuje się tak naprawdę na ocenę tych rodzajów diet czy poszczególnych składników, które w dietach mogą być i dają dość podobne wnioski, tak? Dieta bogata w nasycone kwasy tłuszczowe, białka zwierzęce, cholesterol, węglowodany, wszystko w wysokim indeksie glikemicznym jest ściśle skorelowane ze zmniejszeniem płodności u mężczyzn i kobiet. Te składniki opisują to, co się zbiorczo nazywa dietą zachodnią, tak, czy ewentualnie uzachodnioną dietą Bliskiego i Dalekiego Wschodu. Zawsze w badaniach naukowych porównujemy jedną rzecz do drugiej rzeczy i na tej podstawie mówimy, co jest lepsze od drugiego.
Mhm.
Więc dieta bogata w białka roślinne, warzywa, owoce. Lubię takie określenie dieta kolorowa albo dieta tęczowa. O, tęczowa brzmi świetnie.
Mhm.
Produkty pełnoziarniste to są te składniki, które tą płodność mogą nam poprawić albo nie będą miały tak negatywnego wpływu jak to, co mówiliśmy wcześniej, czyli te pokarmy wysoko przetworzone.